Hej, z tej strony Atik Brika, dzisiaj mam dla was spóźnioną recenzję magazynu lego Hidden Side numer trzy na rok dwa tysiące dwudziesty. Zapraszam do oglądania. Ok, zacznijmy sobie tutaj od otwarcia tego wszystkiego. Jeszcze tak w międzyczasie wam powiem, co możemy otrzymać w tym magazynie. Yy, to jest chyba nawiedzony motocyklista. Ja ogólnie jestem nowy, jeśli chodzi o Hidden Side. Nie, nie zbierałem do tej pory żadnych ludzików, zestawów, ale jakoś tak ostatnio mi się ta seria spodobała, więc pomyślałem, kurczę, czemu by nie zacząć tego zbierać? Dobra, yy, gdzie jest to do otwarcia? Zawsze mi się myli. Dobra, naciąłem sobie tutaj już, powinno być teraz łatwiej. No nie mam takich nożyczek ostrzejszych, ponieważ no gdzieś mi się zapodziały, ale myślę, że tak sobie też poradzimy. Dobra, myślę, że możemy sobie zacząć od kart, bo w tym magazynie również otrzymujemy paczuszkę kart Lego Ninjago. Z tej najnowszej serii, nie jestem pewien, to jest chyba seria piąta, o ile dobrze mówię. Dobra, to sobie może otworzymy na sam koniec, żeby nie przedłużać. Figurkę sobie na chwilę odłożymy na bok i przejrzymy sobie ten magazyn. Jak otwieramy, to widzimy już tutaj reklamę magazynu Lego Pokémon. No i tutaj mamy spis treści, co tutaj możemy znaleźć, na jakiej stronie. Tu się zaczyna, nie wiem co to jest, tu jest chyba jakaś zabawa, tu się już zaczyna komiks. Kolejny y, reklama magazynu Lego Star Wars tym razem, z takim fajnym tutaj, y, nie wiem co to jest, y, no jakimś stateczkiem. Y, ko- kolejna część komiksu, labirynt jakiś tutaj mamy. Dalej mamy tutaj, y, no po prostu jak sobie tutaj to wszystko ogarnąć. To jest to laboratorium J B, to mam w planie właściwie zakupić sobie w niedalekim czasie, więc zobaczymy, może będzie u mnie na kanale. I tu już się zaczynają plakaty. Mm. Jednym z plakatów jest taki oto, no nie zmieści mi się cały tutaj w kadrze, ale możecie chociaż trochę zobaczyć, przedstawia on duchy. A na drugim chyba mamy po prostu tą całą ekipę tego. No i tu jest reklama tego magazynu Jurassic World. No z tym takim y, dinozaurem. Tu mamy jakąś chyba grę, planszówkę, coś w tym stylu. Tu jest dalsza część komiksu. Jest znów komiks. I to już jest chyba koniec tego komiksu. No i tu mamy kolejną jakąś zabawę, chyba quiz tym razem. No i tu mamy, co będzie w następnym magazynie Lego Hidden Side. W sumie to już chyba jest, ja to ro-, nagrywam spóźnione, więc nie wiem. Y, mamy tutaj J B. No i jest też tutaj reklama magazynu Lego Batman z minifigurką Batmana i tutaj Batarangi. Przejdźmy teraz do naszej minifigureczki, jaką jest nawiedzony motocyklista. On ma z tego co wiem tutaj dwie główki, fajny łom i kask na zmianę, więc co? Otwieramy, sprawdźmy jak to się w środku prezentuje. Mamy tutaj małe problemy w otwarciu.
Okej. Mamy otwarte, wszystko jest super tutaj. Teraz no i dobra, słuchajcie. Złóżmy sobie tą figurkę, na razie w takiej normalnej wersji, nienawiedzonej. No nie wiem, jak to się będzie prezentować, z tego co widzę, to jest dziewczyna. Ma jedną buźkę, no niestety trochę szkoda, w sensie jedną twarz, bo buźki ma dwie. No i to chyba by tak wyglądało. Ma tutaj jeszcze ten łom, o którym prawie zapomniałem. No i tak to w sumie wygląda. Myślę, że całkiem fajne nadruki ma na torsie. Taką kurtkę. Naszyjnik ma, jak możemy tutaj się przyjrzeć lepiej. No, na nóżkach na drugie takie klasyczne jakby dżinsy. Ten łom mi się bardzo podoba. Nie jest to jakiś nowy element, już był często spotykany w zestawach Lego. Ale no naprawdę ładny. Ten hał, kask, no zwykły kask, no. Taki jest noszą motocykliści. Jedna minka, jak możecie zauważyć. No naprawdę ładnie. A teraz zobaczmy to w wersji nawiedzonej. No i słuchajcie, tak to wygląda w wersji nawiedzonej. Ma tutaj widzimy końcówki włosów takie pojaśniałe aż y, takim zieloną ektoplazmą, można tak to powiedzieć. Jeśli chodzi o samą główkę, no bardzo ładna taka ducha możemy zauważyć. O, ten wyraz twarzy, no trochę przerażający. Z tyłu ma tutaj takie, no nie wiem jakby to nazwać, no po prostu nadruki na główce. Same włosy, no jeśli jakbym miał omówić te włoski, to bym powiedział, że naprawdę super nowy element to jest. Z tego co ja wiem. Jeśli on został dodany raz, wraz z serią Hidden Side. No naprawdę fajnie to można jakoś wykorzystać. No i co? Skoro minifigurka jest omówiona, to teraz przejdźmy sobie do ostatniej rzeczy w tym magazynie, czyli do kart Lego Ninjago. No i słuchajcie, karty w dłoni. Otwórzmy sobie tutaj to fajnie, na spokojnie. Obejrzymy sobie szybko tak, jaki tutaj mamy w środku, bo ja kolekcjonuję te karty i byłbym bardzo cie... jestem bardzo ciekawy, co tutaj nam wyleci. No i już widzimy tutaj y, instrukcję do gry. Nie trafia to się w każdej saszetce, więc fajnie. No i dobra, od końca lecimy. Y, u, widzicie już neonowa karta. Moja druga neonowa karta. Naprawdę super. Dosyć rzadkie są te karty, więc na odcinku mamy neonową. Drugą kartą. Kolejna neonowa karta. Słuchajcie, to jest normalnie jakiś mega super odcinek. Dwie neonowe karty w jednej paczuszce. Y, paskudny Richie i tu był paskudny ym, Hausner, nie wiem jak on tam ma. Następną jest, następną kartą jest karta akcji yy, o nazwie Ucieczka. Dalej mamy tutaj amulet. No i ostatnią kartą jest Mega Red Visor. No, naprawdę super ta y, saszetka kart była. Fajnie, że ją dołączyli, no bo jednak dwie neonowe karty w jednym opakowaniu. No to jest jednak coś fajnego. Już widzę to na miniaturce. No i co? To by było na tyle tego odcinka. Jeśli wam się spodobał, zostawcie łapkę w górę. Yy, nie zapomnijcie o subskrypcji z dzwoneczkiem, wpadnijcie na konkurs, jeszcze można robić pracę do siedemnastego. No i co? Cześć!